Znajomym niedawno urodziło się dziecko i pomyślałem, że kupię im na prezent elektroniczną nianię i przy okazji zrobię dla Was recenzję. Takiego produktu jeszcze nie było na stronie, nie było też recenzji wideo i tym samym miałem też pewność, że wszystko będzie działać jak należy. Szukałem czegoś jak najbardziej prostego, bez możliwości zdalnej obsługi. Wiecie, nie każdy akceptuje dzielenie się swoją prywatnością, a tym bardziej jeśli chodzi o dziecko. Jeśli można zhakować kamerkę robota odkurzającego, to jaki jest problem z kamerką sieciową? Jeśli chodzi o wybór, to padł na kamerkę w zestawie z przenośnym kolorowym monitorem marki VACOS. Standardowa cena może nie należy do najtańszych, ale też nie jest jakoś droga w stosunku do konkurencji. Jeśli interesuje Was, jaka jest jakość wykonania, jakie są dostępne funkcje, to zapraszam do recenzji. Na początku zaczniemy, gdzie kupić vacos Baby Monitor. Otóż w moim przypadku było to na Amazonie i akurat wtedy była promocja, miałem także do wykorzystania kupon i ostatecznie wyszła bardzo fajna cena poniżej stu dolarów. A teraz widzę, że nie jest dostępna na Amazonie, być może będzie wkrótce, nie wiem, ale można ją zakupić także na oficjalnej stronie producenta i jeśli chodzi o zakup na stronie producenta, to wysyłka jest darmowa i jest z Unii Europejskiej, także nie ma żadnych dodatkowych kosztów celnych. Powinna być w ciągu tygodnia dostarczona od zamówienia. Wszystkie linki i jeśli uda mi się załatwić jakieś kupony, kody rabatowe, to umieszczę je w opisie pod filmikiem, także zachęcam do sprawdzania. Przejdźmy teraz do zawartości zestawu i w środku znajdziemy bogaty zestaw składający się instrukcja obsługi w języku angielskim, silikonowe żółte poroże do ozdoby kamerki, to później zobaczycie, jak to wygląda, dwa zasilacze do kamerki i monitora z europejską wtyczką, kabel U S B typu C do monitora i kamery o długości trzech metrów i metr dwadzieścia, uchwyt do zamontowania na kamerę, kołki i śrubki do uchwytu, druga silikonowa ozdoba, kamera vacos H D o rozdzielczości siedemset dwadzieścia p i na końcu mamy przenośny monitor z kolorowym wyświetlaczem vacos. I tak wygląda zestaw niani elektronicznej marki vacos. Kamera zamontowana jest na błyszczącym plastikowym korpusie i może poruszać się góra-dół oraz lewo-prawo do trzystu pięćdziesięciu pięciu stopni w poziomie i do pięćdziesięciu pięciu w pionie. W przedniej części kamery vacos widzimy obiektyw H D siedemset dwadzieścia p, który według mnie oferuje dobrą jakość, wszystko jest wyraźne. Dodatkowo na przodzie znajdziemy czujnik światła oraz mikrofon umieszczony w dolnej części. Z tyłu wyposażono ją w głośnik, antenę Wi-Fi, czujnik temperatury, jest tu ta mniejsza antenka, port ładowania U S B, diodę L E D oraz przycisk do parowania i resetowania. Na górze kamerki znajduje się plastikowa nakładka, którą można zdjąć i zamienić na dołączone do zestawu silikonowe rogi lub poroże. Daje to fajny wizualny efekt i powinien spodobać się dziecku. Na spodzie kamerki jest miejsce na zamontowanie plastikowego uchwytu i dzięki temu możemy ją umieścić na przykład na ścianie. Monitor do podglądu wykonany jest z plastiku i dzięki temu jest lekki, waży jakieś dwieście pięć gramów. Jego wymiary to takie, jak widzicie na ekranie. Z lewej strony umieszczono pięciocalowy wyświetlacz L C D, wokół którego wkomponowała się czarna ramka. Urządzenie ma wbudowaną baterię trzy tysiące miliamperogodzin, której ładowanie trwa trzy godziny i działa do ośmiu godzin przy średniej jasności. Monitor nie potrzebuje stałego zasilania, w przeciwieństwie do kamery zarówno monitor, jak i kamerka mogą być zasilane przez powerbank. Przenośny monitor ma dziewięć fizycznych przycisków sterujących umieszczonych po prawej stronie, w tym krzyżak nawigacyjny. Za pomocą przycisków możemy ustawić lub wywo- wywołać takie funkcje jak, i tutaj te dwa górne to są przyciski do ustawiania jasności ekranu, głośności oraz wejście do ustawień i powrót z poprzedniego menu. Poniżej mamy właśnie krzyżak nawigacyjny, za pomocą którego możemy nawigować w menu oraz obracać kamerkę lewo, prawo, góra, dół. Możemy również powiększyć obraz od półtora do dwóch razy. Dolne przyciski służą do przełączania się pomiędzy kamerkami. Możemy tutaj podłączyć cztery kamerki oraz do komunikacji głosowej, czyli dziecko będzie słyszeć, co do niego mówimy. Na górze umieszczono przycisk zasilania oraz składaną plastikową antenę. Z tyłu znajduje się podstawka, wejście na kartę pamięci, mikrofon oraz głośnik, do którego przekazywany jest dźwięk z wbudowanego mikrofonu wewnątrz kamery. Z prawej strony umieszczono port do ładowania U S B typu C oraz wskaźnik ładowania. Podłączenie i ustawienie elektronicznej niani VACOS jest naprawdę bardzo szybkie i proste. Nie ma tutaj nic do instalowania. Oba urządzenia powinny połączyć się automatycznie. Komunikacja odbywa się tutaj za pośrednictwem częstotliwości F H S S. Gdy włączymy ekran, naszym oczom ukaże się kolorowa zakładka menu, za pomocą której można ustawić muzykę, wykrywanie głosu, temperaturę, licznik karmienia, tryb uśpienia, ustawienia nagrywania oraz ustawienia systemowe, w tym język, data, dodanie więcej kamer czy zrobienie aktualizacji. Tutaj minusem jest to, że nie ma języka polskiego. Na górnej belce mamy podgląd godziny, poziom naładowania baterii, temperaturę, poziom głośności, stan nagrywania i poziom sygnału bezprzewodowego między monitorem a kamerą. I tak w skrócie najważniejsze funkcje, które posiada elektroniczna niania VACOS, to podgląd obrazu wideo w czasie rzeczywistym za pomocą przenośnego monitora, dwukierunkowa komunikacja głosowa, tutaj dziecko nas słyszy i my słyszymy dziecko, pięć kołysanek, które można odtwarzać na odległość, można oczywiście dostosować poziom głośności.
Czujnik temperatury cały czas mierzy temperaturę w pokoju, w którym znajduje się kamera. Fajną opcją jest to, że możemy ustawić sobie sygnał dźwiękowy, który powiadomi nas, że na przykład spadła temperatura lub temperatura jest wyższa niż oczekujemy. Dalej mamy tryb nocny, który pozwala na obserwację także w nocy. Wykrywanie dźwięku. Po wykryciu głosu usłyszymy alert głosowy oraz zobaczymy ikonę na monitorze. Budzik, czujnik ruchu, oczywiście dostaniemy alert po wykryciu ruchu. Odtwarzanie wideo z karty pamięci, odliczanie na przykład do karmienia. Teraz jeśli chodzi o plusy, to na pewno jakość wykonania i łatwe użytkowanie pomimo braku języka polskiego. Przenośny monitor z ośmiogodzinnym czasem pracy na baterii. Można podłączyć do czterech kamer. Kamera może być umieszczona na uchwycie. Transmisja zapewnia sto procent prywatności. Dwukierunkowe przesyłanie dźwięku. Kamera i monitor mogą być podłączone do powerbanka. Dobry zasięg i jakość wideo. Natomiast do minusów zaliczyłbym brak języka polskiego. Fajnie, gdyby cena na stałe była poniżej stu dolarów. Nie ma możliwości zdalnego podglądu w smartfonie. Dałem do minusów, ponieważ ja osobiście wolę mieć podgląd zdalnie z każdego miejsca, w którym jestem, nie tylko w domu. Długość klipu na przykład po wykryciu ruchu to od dziesięciu do trzydziestu sekund. Mogłoby być trochę dłużej lub y, na przykład fajnie, gdyby można było y, zrobić swoje własne ustawienia.